Witam w kolejnym vlogu. Może być mnie słabo słychać, ponieważ strasznie wiatr wieje, ale dzisiaj zajmujemy się tym kiprem, to jest M A N. Będziemy go całego malować, wszystkie tutaj burty od spodu. Oczywiście najpierw musimy go rozebrać, pościągać te naklejki, te plandeki. Zobaczcie w ogóle, jak on wygląda. To wszystko wypiaskujemy. Jeszcze ogólnie nie wiem, czy go ściągamy, czy, czy będziemy go robić na, na, na aucie, ale zobaczymy. Eee, I tak o, całą tutaj tylną burtę piaskujemy, eee, ściągamy te wszystkie odblaski, później damy tutaj nowe. Eee, te wszystkie naklejki damy też nowe. To wszystko, zobaczcie, piaskujemy. Zobaczcie, jak to wygląda. O. Tutaj już zaczęliśmy ściągać. Kabinę przepolerujemy. Te naklejki zostawimy. Tą całą kabinę przepolerujemy, żeby nie było tych wszystkich napisów. W kolor pomarańczowy idzie tak jak jest. I co? Zaczynamy. E, ściągamy to wszystko. E, kiper do góry, myjemy to porządnie. Jedziemy e, to piaskować. Strasznie wieje. Dobra, to działamy. Widzimy się po myciu. Jak już go myję, pokażę wam, jak, jak to wszystko wygląda. Zobaczcie, co tu się dzieje. O, to sobie wszystko wypiaskujemy ładnie. Patrzcie tu. Już znalazłem też e, miejsce do spawania. Zobaczcie, tu jest pęknięty. I tak samo tutaj jest burta pęknięta. To też musimy obspawać. Dobra, zimno mi strasznie w rękę. Myjemy. Zobaczcie, jak jeszcze wygląda spód e, przed myciem. Zobaczcie, wszędzie tutaj rdza w tych zakamarkach. O. Ła, się nadziałem. Zobaczcie tutaj, co się dzieje. Rdza, tu siłownik. O. Szczegółowo. To już pokażę szczegółowo. Tutaj drabinka przyspawana od spodu. O, tutaj jakaś korozja. Później postaram się pokazać, jak to wygląda. E, już na sam koniec, żebyście mieli porównanie. No tutaj pokazywałem tą tylną burtę. No tutaj to wszystko. Zobaczcie, jak wygląda. O. Tutaj to błoto jest. Ale tutaj o. Ciekawe, czy gdzieś dziury wyjdą.
O, wszędzie gdzieś coś jest. A tak to sobie już go porozbieraliśmy, jeszcze później to sobie ściągniemy. E, to też bym chciał przepiaskować i później na czarno pomalować. Zobaczymy jak też z czasem, bo tu mamy bardzo mało czasu. E, tamte już naklejki nie będziemy dawać. Tu wszystkie te gumy pościągaliśmy. E, drabinkę z, e, tutaj z tej przedniej burty ściągnęliśmy. Wszystkie naklejki. Wszystko pościągaliśmy. O, e, plandekę ściągnęliśmy. I teraz idzie całość do mycia. Najpierw e, umyjemy, później chemia i dopiero pójdzie to wszystko do piaskowania. Zobaczcie. Wszędzie rdza. Wiecie co, tak się zastanawiam, czy go ściągać, czy go nie ściągać. No dużo roboty nie jest, bo odczepić te dwa siłowniki, e, tą linkę i tutaj hydraulikę do, do hydroburty. Tam gdzieś podejrzewam, że musi być zawór. No tak się zastanawiam, czy go ściągać, czy go nie ściągać. Niby dojścia mam ładne, żeby to ładnie wszystko zrobić. Nie wiem, ale możliwe, że go nie będę ściągał. Po prostu wjedziemy na piaskarkę, to wypiaskujemy, to sobie ładnie ukryjemy. Nie wiem, tak się zastanawiam. Tym bardziej tak tutaj żadnej ramy, nic nie ruszamy. No nie wiem, jeszcze przemyślę to. Teraz myjemy to. Chciałem wam nagrać, jak będzie suche, ale tutaj już deszcz zaczął kropić, więc, więc nagram w ten sposób, jak, jak to wygląda teraz. Oczywiście widać, że są te od wody krople, no ale zobaczcie, jak jest pomalowany cały spód. E, wszystkie te poprzykręcaliśmy, gumy oczywiście, e, nawet tam jest naklejka e, bezpieczeństwa, wszystkie przyłącza, wszystko e, e, jest poprzykręcane, e, linka zabezpieczająca też. No i tak on wygląda. Myślę, że nawet fajnie wyszedł. O, tutaj tył. Oczywiście tutaj brudne, bo tu chodziliśmy, ale to jest nieważne, bo i tak tu się ziemia zsypuje. Więc, więc i tak będzie zaraz wszystko uwalone. Nowe naklejeczki. O, ta strona. Siłowniki. Wszystkie węże, wszystko zostało e, wcześniej poklejane. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda.
No i tak właśnie się prezentuje kiper po malowaniu, piaskowaniu. Pamiętacie, jak to wszystko wyglądało? Może pokażę wam z bliska. Będzie lepiej. Tutaj też nowa guma przyszła. Patrzcie, jak to wygląda. O. Czekajcie, żebym tak... Zobaczcie sobie. Myślę, że naprawdę fajnie to wyszło. Kurczę, nie pamiętam, gdzie wcześniej nagrywałem, gdzie było najgorzej. Ale tu chyba było... Czy ta tylna burta była taka najgorsza? Teraz zobaczcie, jak to wygląda. Dobra, ja dziękuję wam za uwagę. Widzimy się w kolejnych vlogach.